Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a tutaj przed wami kolejny gameplay z Call of Duty Modern Warfare trzy i mapka Overwatch i MOAB na mapce Overwatch w, na pierwsze, pierwszy MOAB na trybie Free for All, czyli deathmatch, czyli każdy na każdego, czyli kaszanka. Czyli to, czego zawsze się bałem i to, co na czym w większości, znaczy dużo ludzi zdobywa MOABy, bo jeszcze jest dominacja i Kill Confirmed. Ogólnie y, Overwatch słabo, znaczy dobrze znam, ale mało grałem na tej mapie, czyli nie jestem, że tak powiem, obeznany w takim sensie ogólnie, prawda, jak to działa wszystko, jak ta mapa jest zbudowana. Mniej więcej znam położenie, tak, ale nie jestem pewny, o tak to powiem. No i ja sobie myślę tak, nie grałem na słuchawkach, bo ja nie gram na słuchawkach. Nie wiem dlaczego, jakoś takie, takie mam dziwne przyzwyczajenie, że nie używam słuchawek. Wszystkie moaby, które widzieliście przedtem, to są bez słuchawek, także... No i właśnie pomyślałem, no dobra, Loczek tak chwali w ogóle, oglądam trochę, trochę Loczka, więc wiecie, Loczek tak chwali te słuchawki w ogóle, że to trzeba jakieś zajebiste mieć. No ja sam nie mam słabych, mam, yy, znaczy cenowo to tam zapłaciłem za nie sto złotych, to są Gamescom Plantronics trzysta sześćdziesiąt pięć, yy, właśnie słuchawki dla graczy. Yy, I yy, pomyślałem, że dobra, wbiję na ten Free for All, zobaczę, co to tam jest w ogóle, nigdy na tym nie grałem, szczaję, o co chodzi, wezmę A C R, może wbiję MOAB, zobaczę, czy faktycznie słychać te głosy. No i wbiłem na ten Free for All, wziąłem A C R, zob-, zobaczyłem, czy faktycznie słychać te głosy i wbiłem MOAB. Także i na mapce Overwatch, co mnie y, podwójnie cieszy, gdyż y, y, lubię tę mapę i ogólnie, ogólnie ona jest spoko, także to jest fajnie, że wbiłem tutaj właśnie z tym MOAB. I w końcu, nie wiem, czy to pierwszy raz takie coś, czy drugi, yy, miałem szczęście. Miałem szczęście dlatego, że przy dwudziestym trzecim zabiciu typek z M P siedem na nie wyskoczył i prawie mnie zabił. I tylko dzięki mojemu refleksowi i mojemu szczęściu, tutaj powiem po prostu, że to było szczęście, yy, odw-, schowałem się, odwróciłem się i go zabiłem. Także wow, w końcu mi się udało. No i więc yy, potem jeszcze właśnie poszedłem na kilka meczy, potem poszedłem na mapkę Dome. Nie wiem, wyszedłem po dwóch minutach, dlatego że gdy zobaczyłem, że ja się spałnię na przeciwniku, a przeciwnik na mnie z celownikiem na głowie, Ech, pomyślałem, że to nie ma sensu takie coś, no bo jaki to ma sens? Ja się spawnuję, typek na mnie, ja na nim, on na mnie. Tak samo mapka Liberation, kojarzycie takie te pomosty, to ten ostatni na końcu mapy. Rzucam radar pod sobą, no i nagle pojawia się kółeczko, no nie wiadomo skąd, bo typek nie przybiegał. Także what, what the fuck, nie? Dobra, zabijam typa, znowu wchodzę na ten mostek, znowu jest kółeczko, ale skąd typek się pojawia za plecami? Więc ludzie, znaczy Infinity Ward, o co kaman? Jak można spawnować kogoś za plecy? Już o tym mówiłem, ale to jest takie męczące, że po prostu nie wiem. No, ale potem e, mapa Arkaden, czyli ta mapa, na której miałem kill the MOAB na likwidacji potwierdzonej. I ogólnie na początku jakoś mi nie szło, ale potem, kurde, zacząłem tak, tak słyszeć te głosy. Miałem, zdobyłem C-Trapa oczywiście, więc słyszałem bardziej. Naprawdę, no już nie miałem szans na MOAB, znaczy miałem na początku, ale popsułem ją, niestety miałem ciąg, zabi osiem zabójstw miałem i zginąłem, także dziękuję, bo to jest tylko do trzydziestu na deathmatchu. Także no, szkoda trochę, ale to nie znaczy, że nie wbiję potem, tak? Chyba tu jest już ta akcja. Tak. Patrzcie na to, patrzcie na to. I jest MOAB. No tak się tutaj niepotrzebnie zginąłem, ale już niestety. Yy... I tutaj jeszcze będzie śmieszna przewina, dlatego że nie ma sensu, dlatego że ja nie wiem, jakim cudem to było. A nie, no tak, już wiem. Dobra, okej, oni mieli E M P, więc nie mogłem puścić MOAB, ale miałem tam chyba nie wiem ile zabić. dwadzieścia siedem czy sześć, więc nie chci-, chciałem zabić ostatni last kill Moabem, tak? No więc musiałem tutaj zabić, zabiłem trzy osoby. Już nie chciałem więcej zabijać osób, o tutaj właśnie się schowałem. I tylko czekałem na ten MOAB, także ja tu przewijam. Przewijam. I znowu przewijam. No i jest MOAB. Także strasznie się cieszę. W ogóle to był pierwszy mój free for all od bardzo długiego czasu. Wszedłem, wziąłem słuchawki i nabiłem MOAB właśnie na mapce Overwatch, z czego się bardzo cieszę. Co oznacza, że teraz właśnie będę tak próbował wbijać ten MOAB. Zabiłem aż jedną osobę tym Moabem, więc jestem z siebie dumny. Yy, ale to był last kill, więc fajnie. Ja się, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Ciągniemy do planu maksimum na mój kanał, czyli dwadzieścia pięć Moabów. Oby się udało. Raczej się uda, bo wbijam ten Moab tak jeden na dzień. No czasami z żadnego na trzy dni, ale aktualnie jest jeden na dzień. Tak średnia, mniej więcej myślę, że tyle wynosi. Także no do Black Ops dwa zostały jeszcze trzy miesiące, także <laughs> nawet jakbym wbijał jeden na tydzień, to, to się uda. Yy, tak, tak. <laughs> Nawet jakbym wbijał jeden na tydzień MOAB, to się uda, więc, więc będzie nawet więcej będzie, także fajnie. Yy, więc to by było na tyle, dzięki wam za uwagę i do zobaczenia w przyszłym film, z, a nie umiem mówić, w przyszłych filmikach. Kolejny filmik prawdopodobnie z Call of Duty Black Ops, więc znowu będę ja jako trzynastolatek. Także dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w przyszłych filmach. Cześć.